Pretekstem do tej naszej podróży jest Lubelski Lipiec. Wydarzenia, które miały miejsce w Lublinie i w całej Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Wyjechaliśmy siedemnastego lipca, w dzień, kiedy stanął lubelski węzeł kolejowy, dlatego jedziemy wagonem. Cały projekt nosi tytuł Wagon dwa tysiące dziesięć Lublin kropka p l. Odwiedzimy szesnaście miejscowości, które w różny sposób były związane z wydarzeniami, jakie miały miejsce w lipcu i sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. W każdej tej miejscowości stoimy na peronach, najczęściej dworców głównych, i na tych peronach obok wagonu, którym podróżujemy, jest prezentowana wystawa. Jest to wystawa poświęcona historii lubelskiego lipca, ale również niezależnemu ruchowi wydawniczemu. Na peronach pytamy o wolność. To jest też podstawowe pytanie, z jakim jedziemy przez Polskę w czasie tej podróży. Czym jest dla nas wolność dzisiaj? To jest to pytanie. Zbieramy wspomnienia, zbieramy wypowiedzi osób, które do nas na wystawę przychodzą. Oprócz tego fotografujemy, ponieważ chcemy również w ramach tego projektu zrobić wystawę, która będzie zatytułowana Portret Polaków Anno Domini dwa tysiące dziesięć. To jest właściwie dopiero początek tej naszej podróży, także jeszcze w tej chwili właściwie taki rozbieg. Mam nadzieję, że podobnie jak pięć lat temu będzie bardzo duże zainteresowanie i stale będzie przybywało gości.